Wszystkich w programie Sezon na Wszystko. Dzisiaj będziemy odmawiać koronkę do Miłosierdzia Bożego. Dzisiaj jest środa, dwudziesty dziewiąty październik i zapraszam wszystkich do modlitwy. Damy kilka sekund, żeby ludzie mogli się dołączyć i w tym czasie o, przeczytam modlitwę o uwolnienie. Modlitwa. Panie, Ty jesteś wielki, Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Ojcem. Ciebie prosimy przez wstawiennictwo i pomoc archaniołów Michała, Rafała i Gabriela, aby nasi bracia i siostry zostali uwolnieni od złego ducha, który uczynił ich niewolnikami. Wszyscy święci, przyjdźcie im z pomocą. Od niepokoju, smutku, obsesji Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie, od nienawiści, nierządu, zawiści. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie, od myśli o zazdrości, gniewie, śmierci. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od wszelkiej myśli o samobójstwie, poronieniu dziecka. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od popadania w rozwiązłość cielesną. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od rozbicia rodziny, od wszelkiej złej przyjaźni. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od wszelkich czarów, uroków, guseł i od wszelkiego zła ukrytego. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Panie, który powiedziałeś, pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Przez wstawiennictwo Dziewicy Maryi, uwolnij nas od wszystkiego, od wszelkiego przekleństwa i spraw, abyśmy się cieszyli Twoim pokojem. Przez Chrystusa, Pana naszego. Chyba jest transmisja teraz, to proszę mi dać znać, czy możecie odbierać, czy nie. Ja przeczytam jeszcze raz ten fragment. To jest list do Filipian, rozdział czwarty, werset dziewiętnasty. A mój Bóg według, two, według swego bogactwa zaspokoi wszystkie potrzeby, gdy będziecie chwale w Jezusie Chrystusie. Naszemu Bogu i Ojcu chwała na wieki wieków. Amen. To poproście Pana Boga, żeby was nauczył, jak, jak się żyje chwale w Jezusie Chrystusie, żeby według e, Bo, Bożego bogactwa wszystkie wasze potrzeby były zaspokojone. Amen. Powiedzcie takie słowa. Panie Boże, naucz mnie, jak mam żyć w chwale w Jezusie Chrystusie, aby według Twojego bogactwa, Boże, wszystkie moje potrzeby zostały za, zaspokojone. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę, bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, za przebłagania, za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Pan leczy zmiany naskórne i od noszenia jakichś ciuchów. Ktoś ma problem z noszeniem e, jakichś materiałów i Pan leczy e, z tych zmian. I ktoś ma alergię, mimo że jest jesień, dalej odczuwa tą alergię, proszę oddać to Panu Bogu. I jest to osoba, albo może więcej osób, które wychowywały się bez rodziców, były adoptowane albo wychowywała ich babcia. I proście o uwolnienie, proście o uwolnienie i dar przebaczenia swoim rodzicom, że nie zaznaliście miłości rodzicielskiej. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę, bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłagania za grzechy nasze i całego świata. I również te osoby, które nigdy nie, zna, nie zaznały ro- miłości od rodziców, mimo że się wychowywali z rodzicami, proście Pana Boga, aby wam pokazał, jak bardzo was kocha. Amen. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Pan leczy tych ludzi, co mają co roku mniej więcej o tej samej porze choroby, jakiś katar, kaszel i to jest co roku się pojawia. I Pan was już uwalnia, zabiera wam e, ten katar, kaszel i już za rok nie będzie e, tej choroby. Amen. To było spowodowane też braniem jakichś szczepionek. Amen. Panie Boże, wypełnij każdego mojego widza dary miłości i naucz ich, jak mają żyć chwale, chwalę Jezusa Chrystusa, tak jak jest napisane w liście do Filipian, że dzięki Twojej mocy, dzięki Twojemu bogactwu, Panie Boże, zostaną zaspokojone wszystkie ich potrzeby. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę, bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłagania za grzechy nasze i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla was, dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata, dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Pan Bóg pomnaża wam dar rady i ktokolwiek czuje jakiś gorąc na ciele albo w, na głowie, prawda? Niech przyjmuje, bo to są dary Ducha Świętego. Pan Bóg daje dużo darów Ducha Świętego teraz, szczególnie daru rady, aby podejmować właściwe decyzje, takie decyzje, jakie Bóg chce. Amen. To przyjmijcie ten dar rady. I Pan dalej uwalnia te dzieci adoptowane, obojętnie ile masz lat, nawet możesz mieć sześćdziesiąt lat, osiemdziesiąt. Pan Bóg uwalnia was od grzechów przodków i od y, zranień i szczególnie braku miłości rodzicielskiej, od tych ran. I te wszystkie osoby, które były wychowywane przez dziadków, a nie przez rodziców. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę, bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłagania za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Jest to osoba, która jak, mam, jak była w łonie matki, było drugie dziecko i to drugie dziecko umarło bardzo wcześnie i ty się urodziłeś. Ja, ale czujesz całe życie taką samotność, mimo że masz, że są wokół ciebie osoby, ale tą samotność czujesz do tego drugiego e, rodzeństwa, które umarło w łonie matki. I poproś Pana Boga o uwolnienie. O uwolnienie. I każdy, kto czuje samotny, i ludzie są nawet w małżeństwie, ale czują się bardzo samotni i nie mają pomocy od męża czy żony. I poproś Pana Boga, żeby zabrał Ci tą samotność, oddaj Panu Bogu tą samotność i pozdrów, po, poproś Pana Boga o uzdrowienie w tym miejscu, gdzie się czujesz bardzo samotny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało, krew, duszę, bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Odmówimy jeszcze jedną dziesiątkę, ale Pan Bóg leczy Bardzo dużo ludzi z samotności i czują się niewartościowe i nawet, tak jak powiedziałam wcześniej, te osoby są wokół innych ludzi, że nie brakuje im ludzi i czy są w małżeństwach nawet, ale są bardzo samotni i wykonują bardzo dobrze swoje prace domowe i prace zawodowe, ale nie mają żadnego dowartościowania od innych. Są bardzo tak jakby pomiatani w domu i w pracy. I Pan, Pan Bóg was uwalnia, bo w Biblii jest napisane, że będziesz głową, a nie ogonem. I te osoby, które są niezauważalne w domu i w pracy, poproście teraz: Panie Boże, Ty uczyniłeś mnie głową, a nie ogonem. Już nigdy nie będę pomiatany przez innych. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Bo Ty mnie, Boże, uwolniłeś od tego przekleństwa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę, bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Pan Bóg dalej uwalnia z tych ludzi, co co roku mają o tej samej porze chorobę. Oddaj tą chorobę Panu Bogu. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało, krew, duszę, bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Ojcze Przedwieczny. Hmm. Dla Jego bolesnej męki miej, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Są tu osoby, które bardzo wierzą w Panu Bogu, w Pana Boga, prawda? I wierzą w cuda. Wierzą nie tylko, że Pan Bóg istnieje, ale wierzą, że Bóg po- potrafi zdziałać cuda. Ale mimo to nigdy nie powiedzieli do Boga Ojcze. I teraz powiedzcie do Pana Boga: Panie Boże, ja chcę Cię znać jako mój, jako mojego Ojca, ja chcę Cię poznać jako mojego tatusia. Pokaż bardzo mi, jak bardzo mnie kochasz. Bardzo tego pragnę. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.
I naucz mnie, Panie Boże, jak mam z Tobą rozmawiać, żebym się więcej Ciebie nie bał, a żebym rozmawiał z Tobą jako z moim tatusiem. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. I na zakończenie, Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty a Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Dziękuję Wam wszystkim za udział w tej koronce Miłosierdzia Bożego i pozdrowienia z Turcji. Pozdrawiamy Turcję, bardzo nam miło. I przeczytam jeszcze raz ten fragment, który czytałam przedtem z listu do Filipian. I poproście, żeby Pan Bóg nauczył Was, jak żyć w chwale Jezusa Chrystusa, aby Wam niczego w życiu nie zabrakło. Amen. A mój Bóg, prawda? I powiedzcie, a mój Bóg, mój Bóg, gdy według swego bogactwa, czyli a mój Bóg według swego bogactwa zaspokoi wszystkie nasze potrzeby, gdy będzie, gdy będzie chwale w Jezusie Chrystusie. Naszemu Bogu i Ojcu chwała na wieki wieków. Amen. Czyli Bóg według swego bogactwa, czyli Twój Bóg według Jego bogactwa, nie Twojego, niezależnie ile, co teraz masz, prawda? Możesz być bardzo bogaty, ale Bóg Ci da jeszcze więcej. Albo możesz nie mieć pieniążków i Bóg Ci je pomnoży, Bóg Ci je da, bo Bóg daje nie według ludzkiego bogactwa, tylko według Jego bogactwa. Jak będziesz w chwale w Jezusie Chrystusie, to poproś dzisiaj, niech Cię Bóg nauczy, jak masz żyć w chwale w Jezusie Chrystusie, aby Bóg zaspokoił wszystkie Twoje potrzeby. Amen. A nie, nie przerywaj, nie przerywaj. Bo dlatego właśnie jak myślisz, że masz przerwać, dlatego dostaniesz, Bóg Cię bardzo pobłogosławi i wytrwaj, bo już jest w Polsce, nie wiem, czy jesteś w Polsce, ale z trzecia po południu, prawda? To zostało Ci kilka godzin tylko i jak coś, to połóż, połóż się wcześniej spać, ale nie przerywaj. Amen. I przeczytam jeszcze raz modlitwę tą, co czytałam na przed, jest to Pan Bartosz, to przeczytam jeszcze modlitwę pod Twoją obronę i później przeczytam modlitwę o uwolnienie, tą samą, co czytałam na samym początku.
Wiatru nie można zobaczyć. Możemy widzieć a, poruszające się drzewa, łodygi drzew, możemy widzieć liście, ale wiatru nigdy nie zobaczymy. Pra- nigdy nie zobaczymy, nikt nie widział nigdy wiatru. Tylko widać, jak się y, trawa chwieje albo drzewa, łodygi chwieją, czy liście są przemiatane, ale wiatru samego nikt nigdy nie zobaczył. Po Twoją obronę. I proście tutaj, jak ja będę czytała po Twoją obronę, proście w tej modlitwie, żeby Maryja okryła wasze domy, was samych, wasze samochody, wszystkie rzeczy duchowe, co ma, posiadacie i wszystkie rzeczy materialne, co posiadacie, żeby Maryja okryła jej przenajświętszym płaszczem i żeby przez ten płaszcz żadne zło się do, na, do was nie dostało. Amen. Po Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. I proście Pana Boga o dar wytrwałości. Amen. I Matko Przenajświętsza, Ty zawsze jak przychodzisz do ludzi, którzy się modlą w imię Jezusa Chrystusa, zawsze z Tobą przychodzi grupa aniołów, wojsko aniołów i wyślij tych aniołów, Maryjo, do każdego oglądającego, żeby im pomagali w życiu codziennym, w dzień i w nocy, w imię Jezusa Chrystusa. Amen. I teraz przeczytam modlitwę o uwolnienie, czyli jak ktoś potrzebuje uwolnienia, poproś Pana Boga, w którym miejscu potrzebujesz tego uwolnienia i Bóg Cię uwolni. Amen. Panie, Ty jesteś wielki, Ty jesteś Bogiem, Ty jesteś Ojcem. Ciebie prosimy przez wstawiennictwo i pomoc archaniołów Michała, Rafała i Gabriela, aby nasi bracia i siostry zostali uwolnieni od złego ducha, który uczynił ich niewolnikami. Wszyscy święci, przyjdźcie nam z pomocą od niepokoju, smutku i obsesji. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie, od nienawiści, nierządu, zawiści. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od myśli o zazdrości, gniewie i śmierci. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Od wszelkiej myśli o samobójstwie, poronieniu dziecka. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie.
Od popadania w rozwiązłość cielesną Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie, od rozbicia rodziny, od wszelkiej złej przyjaźni. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie, od wszelkiej formy czarów, uroków, guseł, od wszelkiego zła ukrytego. Ciebie prosimy, uwolnij nas, Panie. Panie, który powiedziałeś, pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Przez wstawiennictwo Dziewicy Maryi uwolnij nas od wszelkiego przekleństwa i spraw, abyśmy się cieszyli Twoim pokojem przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękuję Wam wszystkim za udział w tej modlitwie Koronce do Miłosierdzia Bożego. I pamiętajcie, szatan jest już pokonany i Pan Bóg namaścił wasze nogi, jak jest napisane w Ewangelii Świętego Łukasza, że macie wszelką moc w waszych stopach, aby pokonać potęgę szatana i wszelką moc nieprzyjaciela. To o tym pamiętajcie. I niech anioły przyjdą do was i pomagają wam w praniu, gotowaniu, sprzątaniu w domu, w ogródkach i wszystkich zajęciach. Niech was zaprowadzą do odpowiednich przyjaciół. Niech anioły prowadzą was do odpowiednich sklepów. I niech wam właśnie pomagają we wszystkim, cokolwiek dzisiaj robicie. I niech czuwają nad wami, kiedy śpicie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Do zobaczenia, do następnego razu, jak tylko Bóg pozwoli. Do zobaczenia.